Wiele dat w historii ma charakter umowny. Tak jest również z dniem 5 sierpnia 1888 roku. Owego dnia Bertha Benz, żona Karla Benza, konstruktorka pojazdu o nazwie Benz Patent Motorwagen Nummer 3, zabrała bez konsultacji z mężem jego pojazd. Zapakowała do niego dwóch synów i wyruszyła w pierwszą motoryzacyjną podróż z Mannheim do rodzinnego Pforzheim. Trasa wynosiła 106 km. Co ciekawe, sama po drodze dokonała kilku napraw, a swoją podróżą do rodzinnego domu na spotkanie z mamą udowodniła praktyczność wynalazku jej męża. Następnego dnia powróciła do domu, wcześniej informując męża telegraficznie o sukcesie ponad 100-kilometrowej podróży. Rozpoczęła się era motoryzacji. Samochód wkroczył do historii dzięki niezwykłej kobiecie, a Bertha Benz swoją podróżą sprawiła, że Benz Patent Motorwagen Nummer 3 stał się pierwszym autem produkowanym na sprzedaż. 11 lat później, po drugiej stronie Alp, powstała nowa firma motoryzacyjna, która przejęła pomysł Aristide Faccoliego i na jego bazie zbudowała Fabbrica Italiana Automobili Torino, czyli używając akronimu po prostu Fiat. Liderem tej nowej firmy stał się 33-letni przedsiębiorca Giovanni Agnelli, który kierował firmą do swojej śmierci, czyli do 16 grudnia 1945 roku. Pierwszym modelem firmy Fiat było auto o nazwie Fiat 3,5 CV, wyprodukowane w 24 egzemplarzach. Samochód, zbudowany na bazie bryczki konnej, osiągał prędkość 35 km na godzinę. W roku 1908 Fiat wprowadził na rynek przełomowy model o znamiennej nazwie Fiat 1 Fiacre, przeznaczony przede wszystkim jako taksówka. Mieścił on aż 6 osób i rozwijał prędkość ponad 60 km na godzinę. Wyprodukowano ponad 1600 egzemplarzy tego modelu. Kolejną rewolucyjną odsłoną Fiata był model 500, zwany popularnie Topolino. Wyprodukowany w latach 1936-1955 w ponad pół milionach egzemplarzach.
Od roku 1920 Fiat jest obecny w Polsce, początkowo planując nawet budowę fabryki samochodów. Sytuacja ekonomiczna nie pozwoliła na realizację tych planów. Od roku 1931 Państwowy Zakład Inżynierii w Warszawie rozpoczął na mocy umów licencyjnych produkcję polskiego Fiata. Kres tej współpracy położył wybuch II wojny światowej. Po śmierci twórcy Fiata firmę przejął jego bratanek Giovanni Agnelli, zwany jako Gianni. Jednym z jego biznesowych marzeń było uczynienie z Fiata dużej międzynarodowej firmy, co realizował krok po kroku, inwestując w firmy w krajach Europy Zachodniej oraz współpracując z krajami Europy Wschodniej, czyli tymi komunistycznymi. W roku 1965 Fiat podpisał umowę licencyjną na produkcję modelu 125 w fabryce samochodów osobowych na Żeraniu w Warszawie. Przełomem dla polskiej motoryzacji okazała się umowa z roku 1971 dotycząca produkcji Fiata 126 i związana z tym budowa nowej fabryki w Tychach. Produkowano tam średnio 1000 aut dziennie, co było nowością w Polsce. Ponad 80 lat od podróży Berthy Benz Polska ruszyła w swoją pierwszą powszechną motoryzacyjną podróż. Fiat 126, zwany popularnie Maluchem, stał się symbolem polskiej motoryzacji. Kiedy w roku 1989 skończył się komunistyczny podział Europy i do Polski powróciły swobody obywatelskie i gospodarcze, zaczęła się trudna droga do wolności. Wolność zawsze wymaga aktywności, a nie bierności. Wolność gospodarcza wymaga przedsiębiorczości. Jednym z przedsiębiorców budujących wolność po roku 1989 w Polsce jest Rafał Sonik. Paradoks jego wszechstronnych zainteresowań polega na tym, że publicznie nie kojarzy się go jako osoby, która na przykład sprowadziła na polski rynek markę McDonald's, lecz jako pierwszego polskiego zwycięzcę rajdu Paryż-Dakar z roku 2015 w kategorii quadów. Przyglądając się aktywności Rafała Sonika, przypomina się określenie, że wolność ma wiele imion i wiele wymiarów.
Jego firma jest aktywna we wspieraniu organizacji pozarządowych, a on sam angażuje się w różne projekty o charakterze charytatywnym. Ostatnio zaangażował się w projekt Pucha dla Malucha. Rozwój motoryzacji ma niestety ciemną stronę związaną z wypadkami samochodowymi. W ubiegłym roku 2023 ponad 1800 dzieci zostało poszkodowanych w wypadkach drogowych. To właśnie angażując się w pomoc dla najmłodszych ofiar wypadków drogowych, Rafał Sonik wyruszył z przyjaciółmi na międzynarodową wyprawę samochodową autami marki Fiat model 126. Każdy z nas może wesprzeć pomysł Pucha dla Malucha. Każdy z nas może wspomóc organizacje pozarządowe zajmujące się pomocą najmłodszym i najsłabszym. Pomaganie jest pielęgnowaniem wolności. Dziś w kwantowej historii polskiej motoryzacji zapraszamy do pielęgnowania wolności poprzez pomaganie innym. Nie bądźmy obojętni. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy już na kolejny odcinek Gry w przypadki, czyli historii kwantowej. Dodatkowo zachęcamy do odwiedzenia strony Suplementu Kultury, gdzie znajdziecie więcej treści kulturalno-naukowych. Do usłyszenia, cześć!